Drogi synu, Bóg ma wiadomość dla ciebie, który wszedłeś na ten wideo. Ta wiadomość jest bardzo ważna. Dla tej osoby, która zostaje w tym wideo, ta wiadomość poruszy serce. Witaj, mój ukochany synu, dziś chcę ci powiedzieć, że przemieniam twoje życie. I zastąpię ten smutek, który odczuwasz w swoim życiu IW swojej duszy. I obrócę ją w radość i sprawię, że będziecie mieli szczęście, dostatek i bogactwo. Mój synu, przygotuj się na wspaniały czas i pełen zwycięstw i kilku cudownych odkryć. Dziś chcę powiedzieć, że zmieniam twoje życie, mój synu. Bo widzę każdego dnia wasze łzy w waszych modlitwach, jak bardzo wołacie za mną. Twoje szczęście to więcej niż czas na przybycie, twoje szczęście i bogactwo, wspaniały czas. Mój umiłowany synu, jeśli wierzysz w moje słowa, obejrzyj ten film do końca, aby być błogosławionym. Dziś jestem waszym schronieniem, jestem waszą siłą, waszą nieustanną pomocą. Kiedy robi się ciężko, jestem twoim wszechmogącym Bogiem. Ten, który stworzył wszechświat, a ja mogę przekroczyć wszystkie twoje oczekiwania i pragnienia. Spełnię wszystkie twoje marzenia. Mój synu, jeśli wierzysz temu słowu, napisz: Wszechmogący Boże, wierzę i wierzę Twoim słowom. Mój umiłowany synu, nie odkładaj modlitwy na bok, codziennie poświęcaj mi czas, poprzez cichą refleksję, swoją modlitwę i głębokie wychowanie możesz się ze mną komunikować. Zdradź mi swoje sekrety, bo właśnie w tej chwili objawia się moja boska mądrość, która oświetla Twoją ścieżkę. Mój synu, szukaj mnie, bo Twoja dusza woła do mnie, bo jestem Twoim Ojcem, obecnym przez cały czas. Staraj się i szukaj mnie, abym żyła zgodnie z moimi naukami i zasadami, na każdym kroku na drodze, którą robisz, ufając mi, będę Cię chronić. Będę chronić Twój dom, Twoją rodzinę, Twoją pracę, Twoje finanse. Wszystko będzie pomyślne, jeśli będziesz przy mnie, burze w Twoim życiu, mój synu, uspokoją się. Dam Ci uzdrowienie, wolność i obfitość finansową. Prawdziwa miłość między moim życiem a Twoim.
Bo jestem Twoim Ojcem i chcę dla Ciebie jak najlepiej. Amen. Niech łaska i miłość Boża zamieszka w waszych sercach dzisiaj i zawsze. Jeśli dziś z serca przyjmujesz to Słowo Boże dla swojego życia, zostaw swoje Amen w uwagi. Niech Cię Bóg błogosławi.